Dziś zabieramy Cię w podróż po miejscu, które powstało z myślą o ataku na nasz kraj. Po wielu latach czynnej agresji na Polskę zostało przekazane naszym rodakom. Prezent? A może jednak kolejna z prób zatarcia śladów historii? Choć ostatni żołnierze przeszło dwadzieścia lat temu opuścili ten teren, to obiekt w kolejnej odsłonie, tym razem cywilnego portu lotniczego, funkcjonuje do dziś. Lotnisko w Szymanach powstało przed wybuchem drugiej wojny światowej w związku z planowanym atakiem na Polskę. Było to lotnisko drugorzędowe, traktowane jako tymczasowe i dlatego o jego niemieckiej historii wiemy niewiele. Stary pas startowy, zachowany do dzisiejszego dnia, miał długość około tysiąca dwustu metrów, szerokość sześćdziesięciu metrów i znajdował się około sześciuset metrów na zachód od wsi. Prawdopodobnie pas ten był w trakcie wojny przedłużany, zbudowano go na skraju lasu i być może już w czasach niemieckich zasłonięto, sadząc od strony wsi las. Ale zacznijmy od relacji człowieka, który od lat interesuje się tym obiektem. Pokazuje nam dawny poniemiecki pas startowy oraz miejsca, gdzie stacjonowały niemieckie samoloty.
Rośnie. Tu jest beton. Ten beton nie był nigdy zrywany.
Są dwie, nie wiem czy tam, ale tam jest następna jakby taka odnoga, nie? I też są właśnie, też są właśnie stojany. Tam gdzieś, tylko tam gdzieś dalej, tam jest, były takie duże szopy.
Faktycznie jest beton. pięć centymetrów pod warstwą puchu jest beton. Nie trzeba więcej nawet kopać. No, żeby odsłonić, to warto by, ale wiesz, kijem samym.
Jest, jest, faktycznie.
Na północny zachód od Szyman znajdowały się zabudowania gospodarcze składające się głównie z drewnianych baraków.
Nie, nie pasa.
Tak, to akurat ja to w zeszłym roku oglądałem jeszcze.
Odwodnienie.
Tak.
Zauważyłeś, że jak jest w dobrym stanie zachowane?
To nie, przy niektóre studzienki woda płynie, my mamy to nagrane.
Tak, bo, bo wszystko jest wprowadzane do rowów tam, do tamtego, nie?
Mhm.
No ale to też e, tamtędy, nie, to było odwodnienie.
Za mleczarnię to jest odprowadzane.
No tak.
Samoloty startujące z Szyman brały udział w ataku na nasz kraj, prawdopodobnie również w bombardowaniu Warszawy. Później lotnisko straciło na jakiś czas na znaczeniu. Na pewno odbywały się tutaj loty szkoleniowe, świadczą o tym widoczne na zachowanych zdjęciach samoloty szkoleniowe oraz relacje świadków. Poniemieckie betonowe bomby ćwiczebne, które do dziś dnia zalegają w okolicznych lasach, są namacalnym dowodem na to, że jednostka ta pełniła również funkcję szkoleniową.
Że one nie szły po drodze, tylko one szły tak.
Wzdłuż.
Wzdłuż drogi. Bo teraz ten nasyp tu jest, on, on jest rozjeżdżony, nie?
No.
On był, tam dalej jest lepiej zachowany, ten nasyp.
Mhm.
Ale tu właśnie szła kolejka. Wzdłuż tego. Nie, że tu, tylko pod, pod nasypem.
Czyli tu była po prostu droga wzdłuż, tak.
Droga taka techniczna, nie? Jakby to powiedzieć, no, no pies wie do, do czego to było.
No.
Ale mówię, tu tych budynków takich drewnianych szop, baraków, to tu jest masa, tylko że one są porozrzucane, nie, nie w jednym miejscu.
Ruch na lotnisku zwiększył się w związku z wojną z Rosją. piątego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku w Szymanach wylądował bombowiec Junkers Ju sto osiemdziesiąt osiem. W lesie przed bramą wjazdową do wybudowanej po wojnie wieży znajduje się olbrzymi dół. Powstał on na skutek sowieckiego bombardowania lotniska. Jedna z bomb trafiła w skład lotniczej amunicji, której poskręcane resztki nadal w tym miejscu w dużej ilości zalegają. Nalot ten miał miejsce pod koniec tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku i był dla Niemców zupełnym zaskoczeniem, gdy w styczniu czterdziestego piątego zaczął się zbliżać front i było już słychać odgłosy artylerii, Niemcy zaczęli likwidować lotnisko. Wysadzili hale, zbiorniki paliwa, a to, co się dało zabrać, ładowali na samochody. dwudziestego czwartego stycznia lotnisko zostało zdobyte przez żołnierzy Armii Czerwonej. Do końca wojny i pewnie jakiś czas po jej zakończeniu Sowieci korzystali jeszcze z lotniska. Znana jest relacja o rosyjskich kobietach-pilotkach przebywających na nim. Sowieci zrobili na terenie lotniska składnicę zrabowanych dóbr. Wiadomo, że w pierwszych miesiącach czterdziestego piątego roku zgromadzili tu około czternaście tysięcy sztuk bydła. Pojawiły się też relacje o przetrzymywaniu na lotnisku miejscowej ludności. Przed przekazaniem terenu Polakom ogołocono je ze wszystkiego, co się dało. Rozebrano nawet hangary dla samolotów. Polskie lotnictwo nie było zainteresowane przejęciem takiego zdewastowanego obiektu, ale pod wpływem Rosjan utworzono tu ostatecznie w latach pięćdziesiątych lotnisko zapasowe dla pierwszego pułku lotnictwa myśliwskiego z Mińska Mazowieckiego. Na przełomie lat pięćdziesiątych i sześćdziesiątych teren lotniska znacznie powiększono. Zbudowano nowy pas startowy, laboratorium paliw, bunkry, a od strony Kucborka osłonięte wałami z ziemi, w środku których znajdowały się schrony dla obsługi, stojaki dla samolotów. W lesie około trzech kilometrów od lotniska wzniesiono bomboskład.
Oprócz pierwszego pułku lotnictwa myśliwskiego z lotniska korzystały inne pułki lotnicze, w tym również szósta Dywizja Powietrzno-Desantowa z Krakowa, która ćwiczyła tutaj skoki spadochronowe.
Ale to już jest raczej powojenny.
To jest filtr. Czy się mylę?
Ciężko mi rzec.
No bo zobacz. To wygląda, jakby tędy dostawało się powietrze. I teraz tutaj jest jakiś kanał wentylacyjny, który moim zdaniem właśnie tam dochodzi, tak? Do tej rury.
Tak, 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 tak.
I tutaj musiała iść, wiesz, dalej wentylacja, tak? Do tego głównego pomieszczenia. Twoim zdaniem jest to po, po niemiecki?
E,
Po ten, po, powojenny obiekt?
myślę, że powojenny, bo on był, tak jak widać tu na wejściu, składany gotowy produkt, nie zalewany. Ciężko mi powiedzieć.
No dobra, ale wszędzie...
Już wody nie ma.
Jesień tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty siódmy. Podpis.
Tak jest.
siedemdziesiąty trzeci. Przerwa tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty trzeci jesień. Czyli to jeszcze... To mogą być podpisy żołnierzy? Zapewne tak.
Być może, być może żołnierzy, aczkolwiek też może odwiedzających po prostu, którzy chcieli sobie ponieszyć.
No ale uważasz, że w siedemdziesiątym trzecim roku ktoś tutaj... To był teren zamknięty, tak? Wojskowy.
No te, te, te daty mogą być żołnierzy faktycznie. Po, po drugiej stronie też są napisy, ich wcześniej nie widziałem. Wiosna osiemdziesiąt dwa. Są roczniki poborów prawdopodobnie.
Standard lotniska podniósł się dopiero w drugiej połowie lat siedemdziesiątych, kiedy to wybudowano wieżę kontroli lotów, budynek portu lotniczego i budynki socjalne. Po upadku P R L u lotnisko było wojsku niepotrzebne i ostatecznie zostało przekazane do dyspozycji Agencji Mienia Wojskowego. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku uruchomiono tu porty lotnicze, a następnie dwudziestego stycznia dwa tysiące szesnastego roku port lotniczy, który istnieje do dziś.